Cześć kochani, witajcie, Damian Maciuszek z tej strony. Dzisiaj przedstawię Wam pomysł na biznes. Biznes, można powiedzieć, że przyszłości, dlatego że jest on świetny, a mało kto go na chwilę obecną stosuje, a jest na niego coraz większe zapotrzebowanie. Otóż ten biznes, ta forma zarobku to INSTATOUR. Fotograf INSTATOUR, czyli jeśli mieszkasz w danym mieście, znasz świetne miejsca instagramowe, w których ludzie chcą, domagają się, pragną robić zdjęcie pod Instagram, to możesz sprzedawać swoją usługę w formie wycieczki, czyli zaprowadzisz osoby do tego miejsca oraz zrobisz im super profesjonalne zdjęcia właśnie w tym miejscu. Na świecie ta forma zarobku jest już coraz bardziej popularna. W Paryżu widziałem na Airbnb, że jest fotografka, która za INSTATOUR 1,5 godziny bierze 60 euro od osoby. W Tulum za 3 godzinny INSTATOUR płaci się 220 dolarów od osoby. Również widziałem coś takiego w Kuala Lumpur, na Bali oraz w wielu innych miejscach na świecie. Więc co z tego, że już ludzie to robią, jak Ty możesz na przykład w swoim mieście być pierwszą osobą albo przede wszystkim najlepszą. Najlepsza osoba staje się poprzez to, po pierwsze, że jest rozpoznawalna, czyli ludzie sami do niej lgną i chcą, żeby wykonała im zdjęcia, albo przez drugie, czyli ciężką pracę. Czyli jeśli na przykład zobaczysz, załóżmy, że jesteś z Wrocławia. Ja akurat teraz jestem we Wrocławiu, siedziałbym na rynku w jakiejś kawiarni i śledziłbym Instagram. Oczywiście nie śledziłbym feedu swoich znajomych, tylko gdybym był fotografem INSTATOUR, to śledziłbym lokalizację Wrocław. I do każdego, kto akurat odpali storysa lub zdjęcie z Wrocławia, pisałbym: hej, jestem fotografem INSTATOUR, gdyby interesowała Cię profesjonalna wycieczka z wykonaniem super profesjonalnych zdjęć pod Instagram, odezwij się do mnie, jeśli taka opcja Cię interesuje. I gwarantuję Ci, że na przykład na 100 wysłanych wiadomości danego dnia, załóżmy dwie rodziny z dziećmi by się zgodziły na coś takiego. Skasowałbyś każdą z tych osób po 50 zł, dla Ciebie to byłyby dwie wycieczki, dwa razy coś takiego byś zrobił i masz dniówkę w wysokości 400 zł. Brzmi prosto? Brzmi prosto, więc zastosuj tą radę Ponieważ, tak jak mówię, na świecie to się staje coraz bardziej popularne, ale przede wszystkim coraz więcej osób chce z tego korzystać. Czy będziesz te zdjęcia wykonywał aparatem, czy na przykład telefonem, iPhone'em 11, 12, obojętnie jaki masz telefon. Następnie dodał jakieś filtry, jakieś presety, tak żeby to świetnie się wpasowało w tematykę Instagrama, to zarobisz na tym bardzo, bardzo duże pieniądze. I tak jak mówię, dzisiaj jest pierwszy dzień listopada 2020, nagrywam ten filmik, możemy do tego wrócić za rok, za dwa, za 5 lat i zobaczymy, jak ta nisza, ta branża właśnie w INSTATOUR się rozwinie na przełomie tych kilku lat. Ja to mówię dzisiaj, czy dzisiaj wykorzystasz tą szansę, to tylko zależy od Ciebie. Także wykorzystaj dobrze, albo może tak, podejmij dobrą decyzję. Ja nazywam się Damian Maciuszek i dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu. Trzymaj się, cześć!